Elo, elo, z tej strony yachuelcos, wjeżdżamy z nową serią odcinków. Macie pięć sekund, żeby zostawić łapkę w górę. Kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał yachuelcos, zafollowować mój Instagram i wpisać kod twórcy yachuelcos. Każdy piątek o godzinie szesnastej przez trzy miesiące na moim kanale wlatuje film. No to lecimy. Jest krzak, ogromniasty krzak, dobra. To ja mam pomysł. Ląduję na, na domku. Nawet nie wiem, co by się stało. Od razu idę tam do tego krzaka. Nie. O Boże, tu był typ. O, pistolet jego mógłbym dziachno, ciachnąć, ale mi się nie chce. Dobra, ja idę. Pierw sobie tutaj szybko skrzynkę wezmę. A, dobra, wezmę sobie dwa pistoleciki. Co mi tam... No i tak, nie mam maców. W sumie, czy by zbierać macy, jak jestem w krzaku? Raczej nie. By się nie, nie opłaca się. Dobra, wchodzę i od razu wchodzę do krzaka. Nawet nie ma... Nawet, nawet nie ma opcji, co się stanie, to wchodzę do tego krzaka. Dobra, hop, tu potkę, jeszcze sobie wy, wypiję. Dobra, spoko. Jeszcze tu ammo, żebym mógł się chociaż czymś obronić. I wchodzę do krzaczka. Ten krzaczek piękny. Nie widział, nie widziałeś mnie i nie zobaczysz. Dobra, siedzimy w krzaku i właśnie czekam, aż gościu jakiś podejdzie. On jest obok mnie i właśnie to jest najgorsze, że on nawet nie wie kiedy... To tak kusi zawsze, żeby dziachnąć kogoś z tej strony. O Boże, pompy nie mam. Gdzie oni się tak biją? Ja właśnie nie mam taki idealny jakby czarny. No właśnie, nie idealny, bo jestem w krzaku. Mam duży krzak i powinienem mieć jakiegoś zielonego skina, żeby tu wejść do krzaka, by się bardziej opłacało. No nie, słyszę jakieś strzały, a się tutaj w krzaczku kampię. Się wysiuśkam. Kurczę, jaka zadyma. Coś tylko... Kurde, duże kroki. I see you. Ej, a mnie widać? Nie. O, siema! No nie! Ale tu tak szczerze nic nie widzę. Bo niby się tam biją, ale ludzie nie widzą. O, jest jakiś typ. Czekajcie, dziachnę go raz. Nie, dobra, lepiej nie. W sumie z pistolecika. Ósemki mi się nie chce. No bo na stówę ktoś będzie tędy biegł, bo jest strefa, nie? Ze słonych. Na pewno bym... O, tam będzie chyba typek bieg. Ale się zdziwi, zdziwi, zdziwi. Typie, chodź tu.
Ile można czekać na tego gościa? Hmm. Czekaj. A co jeżeli... Jakiś krzak bym mógł sobie... Dobra, tam będzie krzak. O kurde. Wchodzę do krzaczka. Dobra, gościu. No i mnie zauważył. Jest lipa. To nie ma maców. No nie, no gościu, ty masz... Ty masz wszystko. A ja nie mam nic. Ten gościu jest jakiś spocony. Spocony typ. Ja nawet nie umiem skoczyć tu. trzy, dwa, jeden. Dobra, dzięki, że dałeś mi się typie uleczyć. Nie! A, i kampienie w krzaku mi się nie udało! Boże święty! Dobra, jesteśmy w drugiej giereczce. Tutaj właśnie jakiś kamper spok... Nie, ja byłem kamperem. Jakiś mi Midas nas rozwalił. Hm. No i pech. No kurde, będę musiał gościa od razu zabić, a ja nie chcę. Kurde, mam nadzieję, że on mnie szybko nie rozwali. On tu gdzieś biega, czy ja bym mógł... Co? A, bo on jest tam. Ja bym chciał go szybko dziachnąć. W sumie jakbym szybko wszedł do krzaka. Kurde, nie ma krzaka nigdzie. Tu jest krzaczek. Chodź, mój krzaczku. Dobra, jestem skąpiony. O, tu jest duży krzak. Się jakaś M K przydała. W sumie oni... Ze słonych? Czekaj. Słony są za mną. A tu jest... O, znowu ktoś będzie szedł do strefy. Będę mógł kogoś zabić. Dobra, typy jeszcze będzie... O, dobra, tam biega ktoś. A jakiś... Gdyby była A M K, to by jakoś uszło. Na agencji coś się w ogóle dzieje? Nie wiem. Ludzie, chodźcie do mnie. Chodźcie, no chodźcie. Na pewno was nie zabiję z krzaka. Moje przeznaczenie. Dance, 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 dance. Mm. Se piję kawę. Boże święty.
Niebo mi spada na głowę. No bo jak, jakby tak nie patrzeć. No. Ha. No, mam rzucić cię apteczką, no. Nie no, oddaj mi to. Patrzymy sobie jak Janusz. Nie, dobra, raczej nie. Janusz podglądacz w oknie. Dobra, widzicie, tu ktoś idzie. Leżysz, gościu. Dobra, teraz daj mi apteczkę i to też mi daj. Bo to jest fajne. Dobra, więc się uleczymy. Wreszcie jakiś typo przyszedł. Wreszcie. A wiecie, ile czekałem? Boże. To tam następny jakiś typo idzie. Tylko że przyszedł i mi rozwalił krzak. No i jeszcze następny leży. No i powiem wam tyle. Krzak jest nice. Tylko tyle mogę powiedzieć. No, w sumie... Kurde, ktoś idzie tu. Jednak nie. Muszę iść do strefy i szukać nadal jakiegoś krzaka, ale chyba na Sonych już nikogo nie będzie, tak mi się zdaje. A tu taki ładny krzaczek? To skrzynka? Się wydaje, jakbym słyszał skrzynkę. Dobra. Idziemy. Jakiegoś krzaka szukać. Na stówę ktoś jest jeszcze na tym. Jak to się nazywa? Na agencji. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jestem w krzaczku. O, już się muzyczka odpala. Tu raczej już chyba nikogo nie będzie, ale raczej ktoś będzie na stówę. Przecież na agencji nikogo... Agencje to są nowe, wykrzywione wieże. Ale biedny. E, ja nawet nie wiedziałam, kiedy ten gościu przyszedł, tylko po prostu przyszedł i rozwalił mi krzak i tyle. Potem go porobiłem. Z helikopter. Kurde. Nie wiem, czy to są ludzie. Jakie... Jezu, jeszcze nie mów, że są pomagierzy. Na mnie czekają. Kurde, tam z minigunem jakiś chłop chodzi. Nie widziałeś mnie. O, tu ktoś pływa. Jakiś Midas. Kąpiel sobie robi.
Dobra, nie widział mnie, ale... A, se płynie dalej gdzieś. O, dostał. No i co? No, no, no! Jestem Janusz Podglądacz. I mnie nigdy nie znajdziesz. Ha. Postawił ściany. No i gościu. Jak masz leczenie, to jestem zły. Ale raczej masz leczenie. Ja wejdę w krzak bardzo i pójdę z tej strony. On poszedł, on uciekł na stówę do tyłu. A nie. Jestem I am Janusz Podglądacz. Typie. Ktoś tu szedł? Nie? Ale gdzie ten typo? Dobra, on, on po prostu nie wiedział. A tam okno sobie zbudował. Jeszcze go widzę. Muszę się przybliżyć. Do fotela. Do ekranu. On nie wie, on nie wie kto, kto i gdzie do niego strzela. O. Dobra, tam idzie jakiś gościu. Tam też idzie jakiś gościu. To ja bym mógł ich dziachnąć. Tam, w tamtą stronę bardziej szedł. Co tam jest? Myślałam, że tam ktoś... Ludzie, dawajcie mi kogoś. O! Oberwałam od kogoś. Dobra, jestem R I P. pięć, cztery, trzy. Dobra, ja chyba od niego uciekam. Bo on jest trochę niebezpieczny. Nie ukrywam, że się na mnie nie zdenerwował. Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, co to jest? Aha. Coś dziwnego. Dobra, tu się mogę też skampić. Czekać na człowieki. Człowieki, chodźcie do mnie. Troszkę się oddaliłem. Tu w ogóle jakieś fajne, fajne itemeczki są. Ale nie, dobra, nie. Janusz Podglądacz, chcesz szukać. Boże święty, co to było? Myślałam, że ktoś jest ze mną w tym krzaku. Kurde, ludzie nie idą do strefy? Co jest? Wszyscy przyszli?
Nie wiem, dobra, ja idę do strefy. Co za Janusz, podglądasz mnie tu? Dziachnie. Dziacha. Ja ci tu bo oberwiesz z pistolecika, no. Gościu. Ja tu, ja tu chcę się w krzaczku kampić. No cuks, nie bij mnie. Mój aim najgorszy na świecie. Dobra. Dawaj mi szybko jakąś aptekę i uciekam od ciebie. Od strefy raczej. O, potki, dobra, potki. Będę miał apteczkę i potki. O, dużo potków, to mnie cieszy. Dobra. W sumie wezmę... O kurczę. Ktoś mnie jeszcze atakuje. Kurde, to jest ten Midas. No znowu Midas. Czemu? Ku- Rozumiem, że jest za taki poziom, no ale bez przesady. Leżysz! Jaką ty masz pompę? Zieloną na stówę. O, ja sobie wezmę. Dawaj mi apteczkę i lecę do strefy. Co ja, co ja wyrzuciłem? M-kę wyrzuciłem. Dobra, szybko, szybko biegnij, biegnij. Mam szpada, ale nie opłaca mi się go zużywać. Co? Co? Nikt za mną nie szedł? Aha. Wydaje mi się, że ktoś tam sobie szedł. No spokojnie. Dobra, ja sobie popłynę rzeką, wzdłuż rzeki. W sumie nie, nie opłaca się, bo ona tam skręca wtedy. Wątpię, żeby ktoś wracał do strefy. No lipnie jest. Bardzo lipnie, bo nie ma krzaka. O, ale bym chciał mu ala plecy zrobić. U, legendarny będę miał. Wyżej. Co za pszczoła? Słyszycie to? Jakaś pszczoła, mi się patrzy się. To jest jakiś dodatek? O, weź, jak mi się to trzęsie. To jest ul. Dobra, spoko. Jakiś dziwny ulek sobie zjadłem. O, jeszcze się przy tym uleczyłem. Dobra, idziemy do strefki, bo jakiś typo nam zostawił wolną drogą.
Jak? Nie, ja, ja na wszelki wypadek sobie... O, już mam max! Drewno, to spoko. O, ho, ho. Jakiś spoceniec się szykuje. Tak mi dzisiaj też ktoś zrobił. Ale gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Skąd on mnie tak snajpi? Ale cela ma niezłego. Dobra, gdzie? Jakiś krzak. Krzaczor. O, no, krzaczor. Czy to się zaznacza jako... Boże święty gościu. <gasps> No Boże święty, serio, nie mogę w to uwierzyć. No dobra, no to dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Siemka.